Cześć, dzisiaj Wam chciałbym przedstawić Wam, jak zamontować zestaw gruntowy. W moim drugim odcinku właśnie chciałbym Wam to zaprezentować. No więc zaczynajmy. Na szpuli mamy nawiniętą żyłkę i najpierw przekładamy przez wszystkie przelotki. Mam nadzieję, że będziecie coś widzieli. Tak. Mamy ży- żyłkę nawiniętą na wszystkie przelotki. I teraz zakładamy koszyczek bądź sprężynę. W moim przypadku jest to sprężyna z ciężarkiem. Przekładamy żyłkę przez środek. Tu jest taka dziurka, nie wiem czy widzicie, przez którą mamy przeprowadzić tą żyłkę. Przekładamy. Jak widzimy, żyłka przeszła. Teraz na końcu żyłki montujemy przypon. Ja już mam akurat zrobiony przypon, haczyk mam już wszystko zawiązane, łącznie z krętlikiem, więc tylko pozostaje mi zawiązać krętlik. Ja będę wiązał krętlik swoim sposobem, bo uważam, że jest to najlepszy sposób i Wam to zademonstruję. Przekładamy żyłkę przez oczko i jak kto woli, można jeszcze raz przełożyć przez oczko. Ja jeszcze zawsze dwa razy tak przekładam, tak dla upewnienia, dla podwójnego wzmocnienia. Gdy już przewinęliśmy żyłkę, krótszą końcówką Obwijamy około sześciu razy. Można zrobić też to w ten sposób, obracając krętlik, jednocześnie żyłka się obraca. Albo jednak zrobię tak, że okręcę ją kilka razy. Jak już wspominałem, około sześciu razy. Tak, i gdy już mamy nawiniętą żyłkę około sześciu razy, teraz tą krótszą częścią przekładamy przez to oczko, ale nie krętlika, tylko tutaj jakie nam powstało na początku, takie malutkie. Staramy się przez nie przełożyć. Nie umiem celnąć. O. Gdy się przełożyło na mokro, można sobie to językiem jakoś, ja to robię akurat językiem, ale wodą byłoby to najlepiej zamoczyć. I, i zaciskamy.
Widzimy? Jest to bardzo silny. Tak. Krętlik mamy zawiązany. Teraz można końcówkę obciąć. Troszeczkę można zostawić. Tak. No i praktycznie, praktycznie zestaw gruntowy mamy gotowy. Prężyna z ciężarkiem, krętlik, haczyk. Zestaw gruntowy gotowy. Dzięki za obejrzenie filmiku. Jeśli Wam się spodobało, subskrybujcie bądź lajkujcie. A jeżeli macie do mnie jakieś uwagi, to proszę pisać w komentarzach. Z chęcią mi się to przyda. Dzięki. Nara.